Hej, hej dziewczyny, dzisiaj jak widać troszeczkę inny kadr i jak widać za mną jest cała szuflada pomadek. Dzisiaj się w końcu zajmiemy za porządkowanie mojej szuflady z pomadkami. To jest w zasadzie jedyna szuflada, która wymaga porządku, bo nie jestem w stanie tam nic w niej znaleźć. Będę się posiłkować takimi przegródkami, które kupiłam dzięki jednej z Was w Tigerze, ponieważ jedna z Was napisała mi na Instagramie, że coś takiego się tam znajduje. Więc kupiłam właśnie takie przegródki, to klasyczne, zwykłe, plastikowe, wiecie, przegródki, które tak zatykamy i tam możemy sobie tworzyć takie przestrzenie, jakie są nam potrzebne. Ja jeszcze nie bardzo mam pojęcie, jak ja uporządkuję te pomadki. Nie wiem, czy będę to robiła firmami, czy kolorami. Tam jest, generalnie jest jeden wielki bajzel po prostu w tych pomadkach, ale nie mam ich jakoś tak strasznie dużo. Ta szuflada ma wysokość 5 cm, więc to nie jest taka, wiecie, wielka, głęboka szuflada. Tam się znajdują pomadki, błyszczyki, balsamy, pomadki metaliczne, jakieś konturówki. Naprawdę tam się znajduje wszystko, co jest ogólnie do ust. W żadnym innym miejscu już tych pomadek nie mam. W zasadzie no może poza torebką, gdzie na przykład mam błyszczyk, gdzie mam jakąś tam kolorową pomadkę i jakiś tam, nie wiem, balsam czy coś w tym stylu. Więc no po prostu jeszcze nie bardzo mam pomysł na to, więc możliwe, że będziecie obserwować po prostu na przykład takie ułożenie. Jak stwierdzę, że jednak mi nie do końca pasuje, to może jednak inne ułożenie, więc sama nie do końca jeszcze wiem, nie mam kompletnie pomysłu na to, jak to zrobić, natomiast po prostu mam dzisiaj czas, więc odkręciłam szufladę od prowadnic, bo akurat w tych szufladach, w tych komodach, które mam za sobą, no to tam jakby szuflady nie da się wyjąć, ją trzeba po prostu odkręcić od prowadnic i wyciągnąć ją z tych prowadnic. No i zobaczymy. Pewnie to trochę potrwa, pewnie będzie pracochłonne i miejmy nadzieję, że dzisiaj to skończę, a jak nie dzisiaj, to może jutro albo w najbliższych dniach. Zobaczymy. Dobra, myślę, że w tej chwili zrobimy to w ten sposób, że produkty, które chcę zostawić, będę odkładać na jedną stronę, produkty, których nie chcę zostawić, będę odkładać na drugą stronę i potem już będę pracować <laughs> tylko z tym, co mam. Więc to, co na pewno zostawiam i na szczęście staram się to cały czas trzymać w jednym miejscu, więc dobrze, że przynajmniej je łatwo znaleźć. To są konturówki różnej maści, beżowe, bordowe, czerwone, jakie tam są mi potrzebne, więc te konturówki na pewno zostają. To powiem Wam, że nie używałam. Nawet nie mam pojęcia, czy to jest fajne, czy to nie jest fajne. Dostałam kiedyś 100 lat temu w paczce od Eveline. Wiecie, co jest rozwalające w przypadku takich produktów? Zobaczcie, jakie duże jest opakowanie i jaki mały produkt jest w środku. <laughs> Po prostu rozwala mnie to za każdym razem. Zastanawiam się w ogóle, może kiedyś sobie spróbuję i na przykład dam Wam znać, czy w ogóle warto to kupować. Ewentualnie, jeżeli Wy wiecie, to możecie na przykład mi napisać. Ja w takim razie na razie to chowam i to To zostanie gdzieś z boku na zasadzie nie wiem za bardzo co z tym zrobić. Tutaj mam balsamy różnej maści, więc balsamy na razie i różne takie pomadki jeszcze sobie zostawiam. Tutaj mamy przykład pomadki Fenty, jak bardzo się rozwarstwia i ja nie wiem, może ja po prostu kupiłam jakiś lewy egzemplarz, bo ludzie się zachwycają tymi pomadkami, a dla mnie ta pomadka to jest jedna z gorszych pomadek, jaka istnieje. Nie wiem, czy to będzie widać, jak bardzo jest to rozwarstwione, tak więc ta pomadka, ja ją zostawiam po prostu dla samego koloru, ewentualnie, żeby porównać gdzieś do czegoś, natomiast na pewno to nie jest pomadka, którą będę chciała nakładać, ale możemy ją tutaj odłożyć. No to w zasadzie tak wyglądają moje pomadki wszystkie. Tutaj mam jeszcze pomadki wszystkie z Eveline Oh My Lips, natomiast ja je bardzo rzadko używam. Nie przepadam za tymi formułami i też jakby zapach mi za bardzo nie odpowiada, więc jeżeli nie muszę, to praktycznie po nie nie sięgam, więc one idą gdzieś do odłożenia, ponieważ one na pewno nie są do oddania, bo tak jak mówię, raz czy dwa którąś pomadkę użyłam, tak więc one po prostu idą gdzieś tam, no nie wiem, na bok, może kiedyś się przydadzą. O, tutaj jeszcze mak mi wpadł. No i tu mam takie pudełko właśnie pomadek, które raczej będą do wyrzucenia, bo to są pomadki, z którymi za bardzo nie wiem, co zrobić. Bourjois są już tak stare, że na pewno je trzeba wyrzucić, ponieważ one mają co najmniej z 5 lat. Corazona to niech będzie tutaj, bo ona ma w sumie fajny kolor. Też te kolory są, szczerze mówiąc, średnio fajne, więc one też idą do wywalenia. Te kredki są stare, Golden Rose kredki ani nie używam i też są bardzo stare, więc nie ma co. Ta pomadka również. Deborah błyszcząca czerwona. No w sumie mam jeszcze jedną błyszczącą czerwoną ze Smashboxa, więc ona może zostać. Semilac, kolor bardzo ładny, natomiast jest bardzo nietrwała. No, chociaż czasami w filmach jej używam. To jest śmietnik. Tutaj mamy Deborah Super Gloss. Rzadko używany, ale w sumie błyszczyk, więc na razie niech tutaj zostanie. To jest bardzo słaba pomadka. Lipfinity lubię, więc tutaj Lipfinity niech zostanie. Na razie ją położę tutaj.
No dobra, słuchajcie, udało się, skończyłam. Nie jestem do końca zadowolona z tego, jak to wygląda. Ten fragment na końcu, który tam widzicie, czyli tam, gdzie są pomadki Eveline, to jest fragment, do którego jak te szuflady są włożone i przykręcone, nie ma dostępu. Dlatego ja je tam włożyłam, żeby właśnie pomadki mi się nie przesuwały, a i tak tam nie dosięgnę, bo te szuflady po prostu są tak skonstruowane, że one się nie wysuwają do końca. Ja wiem, że są różne sposoby, że można odkręcić śrubki i tak dalej, ale ja po prostu tego nie robię, bo Jakby mam to wszystko, wiecie, odpowiednio skręcone i nie chcę. Więc starałam się jakby tak to zrobić, żeby właśnie pomieścić się w tym obszarze. Ogólnie mi się udało, nie do końca jest tak, jakbym chciała, ale na chwilę obecną jestem zadowolona. Najpierw, jak widziałyście, chciałam podzielić je markami, ale to jednak nie miało sensu, więc finalnie podzieliłam je kolorami, czyli mam takie brzoskwiniowe nudziaki, mam różowe, mam mocne kolory typu fuksja i fiolet, mam czerwone, potem mam takie dziwne typu brąz, jakiś dziwny pomarańcz. Co ja tam jeszcze mam? Miniaturki mam, błyszczyki, no i te konturówki, które tak nie bardzo wiedziałam, co z nimi zrobić. Jak widziałyście, parę razy mi się cała konstrukcja rozwaliła, bo jednak to nie jest takie proste, żeby to tutaj wszystko połączyć, zwłaszcza jak potem się okazuje, że chcę gdzieś dodać fragment i muszę go wbić od spodu, wtedy po prostu wszystko się sypie, tak więc no było z tym trochę zabawy. Jestem, powiem wam, wykończona, kręgosłup mnie boli, bo człowiek jest cały czas pochylony, to nie jest zbyt wygodna pozycja. Może gdybym usiadła na podłodze, ale to i tak cały czas trzeba się pochylać tu, to, tamto, więc no nie było zbyt dobrze. Natomiast, tak jak mówię, jestem ogólnie zadowolona teraz z tego, jak to wygląda. Mam nadzieję, że łatwiej mi się będzie sięgać po takie kolory, po które chcę. No i zobaczymy, w zasadzie zobaczymy w praktyce, jak to się będzie sprawdzać. Słuchajcie, nie zużyłam zbyt, zbyt dużo, nawet jednego opakowania nie zużyłam, bo mi jeszcze całe takie duże zostały, a mam jeszcze 5 opakowań, tak więc jeszcze w przyszłości będę mogła sobie coś takiego porobić. Jeszcze taki jeden mały kawałek mi został. Starałam się tak, wiecie, właśnie wykorzystywać nawet te małe kawałki, także nawet jeżeli gdzieś mi coś wystaje albo nie do końca dochodzi, to i tak mimo wszystko starałam się to tak zrobić, żeby właśnie wykorzystywać tą przestrzeń i żeby niepotrzebnie też nie narobić, wiecie, kupy takiego luźnego plastiku, którego potem nie miałabym jak wykorzystać. Tak więc taka trochę była moja też intencja i myśl za tym, więc tak. Film chyba dosyć długo oczekiwany, bo sporo miałam tych próśb, nie pretensji, <laughs> próśb, żeby pokazać Wam właśnie, jak wygląda moja toaletka, natomiast to jest na razie tylko fragment. Nie planuję w najbliższym czasie żadnych innych filmów w tym zakresie, bo wszystkie inne moje szuflady mam poporządkowane tak, jak tego chcę. Tak więc no na razie musicie się zadowolić po prostu tym. Dobra, słuchajcie, myślę, że to tyle. Mam nadzieję, że taki film też Wam się spodobał, taki totalnie na luzie, bo wiecie, ciuchy domowe, dres. Co prawda mam trochę makijażu, bo mam troszeczkę korektora pod oczami, trochę wyrównane kolory, troszeczkę dodane różo, rozświetlacz i brwi zrobione, żeby tak bardzo, wiecie, nie rzucały się w oczy, wiecie, te dziury moje i tak dalej. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko taki na luzie trochę bardziej odcinek też Wam się podobał, film też Wam się podobał. Tak więc dajcie znać, jak Wam się to podobało, ewentualnie jakie są Wasze sposoby właśnie na segregowanie pomadek, czy też jak to generalnie u Was wygląda. Trzymajcie się w takim razie ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!